Pytanie, pytanie o artystka. Artystka napisała, jak odetkać trąbki słuchowe. Rozumiem, że chodzi o to, że my wiemy, że są zatkane, uszy, uszy nie działają zbyt dobrze, są, gorzej słyszą i ktoś potwierdził, że to jest kwestia trąbek słuchowych, no bo często samemu nie wiemy, czy to są trąbki słuchowe. Generalnie pacjenci, którzy mają przytkane trąbki słuchowe i mają zbierający się wysięg w jamach bębenkowych, narzekają często na to, że na przykład przy ziewaniu, przy przełykaniu mają takie uczucie trzeszczenia w uszach. To jest tak związane z tym, że trąbka słuchowa jest połączona z mięśniami podniebienia. Jeżeli mięśnie podniebienia pracują, napinają się, to trąbka się chwilowo otwiera i wtedy ten wysięg, który znajduje się w jamie bębenkowej, czasami jest tak, że on się delikatnie tam przemieszcza, wpadnie bąbelek powietrza do środka i wtedy powoduje to trzeszczenie. Czyli przy takich objawach zdecydowanie oczywiście trzeba zająć się nosem, czyli robimy wszystko, żeby wyleczyć nos. Jeżeli tam jest w nosie jest katar, szczególnie jakiś zapalny, śluzowy czy ropny, nos nie oddycha, jest obrzęk błony śluzowej, to musimy zrobić wszystko, żeby dobrze wyleczyć nos. Jeżeli w ciągu dwóch, trzech tygodni podleczymy nos, bardzo wyraźnie będzie w lepszej formie i dalej ta sytuacja z trąbkami się utrzymuje, ja bym wtedy zastosował Otovent, czyli ten produkt taki do przedmuchiwania, albo zatykać sobie nos i robić takie próby, że zatykamy nos i dmuchamy bardzo silnie powietrze, tak żeby ono wpadło do jam bębenkowych. To jest metoda, że tak powiem, bezpłatna. Natomiast jak chcemy kupić preparat, to kupujemy preparat Otovent, to jest taka biała końcówka, naciągamy balonik na tą końcówkę, przystawiamy do nosa, dmuchamy. Jest filmik na kanale na ten temat, także proszę sobie zerknąć. I wtedy regularna, taka kilka razy dziennie dmuchanie tego balonika powoduje, że możemy te trąbki otwierać, błona bębenkowa się uwypukla, puszczamy powietrze do jam bębenkowych i w ten sposób ucho goimy. I właściwie takie zabiegi robimy do czasu, aż się ucho całkowicie zagoi. Później możemy takie zabiegi przerwać i ucho powinno być całkowicie wyleczone, nie pozostawić trwałych żadnych efektów ubocznych związanych z tym.